Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałbym Wam przedstawić wersję kolekcjonerską gry Horizon Forbidden West Regalla Edition. Jest to już, akurat tak się składa, że to setny film na moim kanale. Fajnie. I zobaczcie, jak się prezentuje w porównaniu do pierwszej wersji kolekcjonerskiej pierwszej części Horizon. To jest praktycznie, oj, nawet połowa to nie jest ten, naprawdę wielka jest to kolekcjonerka. Wyszły dwie kolekcjonerski. <clears throat> To jest właśnie ta bogatsza wersja, która zawiera dodatkowe rzeczy. Oczywiście jest droższa, no i ma więcej zawartości kolekcjonerskiej. Same pudełko jest bardzo dużych rozmiarów. Tutaj mamy takie grafiki koncepcyjne, a z tyłu mamy wizualizację, jak to wszystko wygląda, jak to prezentuje się. I tak, mamy tutaj steelbooka, mini artbooka, figurka Mumwaka, Regalla Edition, replikę Focusa, grafiki, co tu jeszcze mamy, mapę płócienną, no i jeszcze mamy oczywiście elementy cyfrowe, takie jak pełną wersję gry na PS4 i na PS5, cyfrową ścieżkę dźwiękową, cyfrowy komiks. Przedmioty w grze to jest dodatek do trybu fotograficznego, czyli specjalne malowania i elementy w grze dodatkowe do pobrania. Naprawdę zapowiada się wersja bardzo ciekawie. A więc zapraszam do otwarcia tej wersji i przekonamy się, co fajnego zawiera. Zapraszam. Pudełko po zdjęciu obwoluty prezentuje się tak. Mamy takie piękne grafiki. Naprawdę cudownie to wygląda. Naprawdę świetnie się prezentuje. Robi wrażenie, naprawdę. I otwórzmy.
I po otwarciu mamy figurkę główną oraz taką specjalną szufladę, w której znajdują się dodatkowe rzeczy. Może zajmijmy się najpierw tymi dodatkowymi rzeczami, a później zajmiemy się samą figurką. Tutaj mamy na początku instrukcję obsługi, jak trzeba figurkę złożyć i takie ogólne ostrzeżenia informacyjne. I oczywiście mamy piękny steelbook, tak samo wygląda jak na pudełku grafika. Otwórzmy sobie go i wygląda on tak. Tutaj oczywiście mamy wersję w środku cyfrowe, tego Wam nie pokażę. I sam steelbook po rozłożeniu prezentuje się tak. Jest naprawdę bardzo pięknie malowany, a w środku mamy takie dodatkowe grafiki. A tutaj mamy oczywiście wersję cyfrowe do pobrania samej gry oraz tych omawianych dodatków, takich jak muzyka, komiks i te wszystkie skórki, dodatki. Piękny steelbook, powiem, piękny. A tutaj mamy mini artbooka, który jest w twardej oprawie. Tak się prezentuje. I w środku mamy oczywiście grafiki koncepcyjne. Bardzo to ładnie wygląda. Świetnie się prezentuje. Mamy oczywiście bronię, lokacje, ale nie będę sobie i Wam zdradzał szczegółów. Będzie trzeba oczywiście kupić wersję dużą, ale ta oczywiście na początku się nada. I kolejną rzeczą są takie Dwie jakby pocztówki, takiego formatu jak pocztówki. I to są takie dwa ładne widoczki, no można powiedzieć. O. Pierwszy prezentuje się tak, drugi tak. Kolejną rzeczą jest płócienna mapa i zaraz Wam ją zaprezentuję, pokażę, jak to wygląda. I wygląda ona tak. Bardzo ładnie się to prezentuje. Fajny dodatek. I kolejną rzeczą są takie trzy figureczki. I pierwszą rzeczą jest taki replika Fokusa, którego używa główna bohaterka gry. I tu jest do tego taki specjalny stojak na to, żeby sobie postawić. Świetna sprawa. I tu mamy takie dwie figurki. Pierwsza prezentuje się tak. Jest to figurka, która używana jest w grze podobnej do Gwinta. I to są takie piony, którymi ruszamy po mapie. I kolejna figureczka prezentuje się tak. Fajnie zrobione, fajne dodatki. I teraz przejdźmy do dania głównego, czyli do otwarcia figurki kolekcjonerskiej. Zapraszam. I tak właśnie w całej okazałości prezentuje się figurka Mumakła. W zestawie jeszcze jest taka mała Aloy. Ona jest taka malutka, żeby pokazać skalę tej figurki w porównaniu do jej osoby. <clears throat> Figurka w podstawie ma 35 cm, wysokość to 40 cm.
Jest bardzo ładnie malowana, naprawdę. Tu ma ruchome elementy takie jak trąba, tutaj te kły i tutaj kolejne. Możemy sobie ustawiać dowolnie jak chcemy. Naprawdę bardzo ładnie to się prezentuje. Świetnie to wygląda. Ładne odwzorowanie jest. Naprawdę nie ma co się do malowania i do wykonania co przyczepić. Naprawdę bardzo świetnie to wygląda. Figurka jeszcze ma dodatkowy taką funkcję, że ma podświetlane oczy. Tylko w tej właśnie wersji są oczy na niebiesko, na żółto i na czerwono. Taki fajny dodatek. Świetnie to się prezentuje. Świetnie to wygląda. Świetnie się prezentuje. Naprawdę robi robotę. Zasili kolekcję figurek. I mamy jeszcze w zestawie taką dioramę, co widać z tyłu. Bardzo fajnie to się prezentuje też w zestawie. I przejdźmy do podsumowania całej wersji kolekcjonerskiej. Podsumowując, jest to bardzo fajna wersja kolekcjonerska. Nie żałuję, że kupiłem ją. Jestem zadowolony z całości. No wiadomo, ma swoje minusy, ale powiem tak. Na plus możemy zaliczyć figurę, steelbook, te figurki to też kolejny plus. Te dwie litografie to kolejny plus. Minusem jest taki mały artbook. Oczywiście także wersja cyfrowa gier i muzyki oraz komiksu. No niestety nie można mieć wszystkiego, <clears throat> ale jest to bardzo fajna wersja kolekcjonerska. Polecam zakup, jeśli jeszcze można ją kupić. A ja zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Zostawcie jakiś ślad po sobie. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć. Elo.